Witam serdecznie na moim kanale. Dawno się nie widzieliśmy. Dzisiaj zajmiemy się organizerami, czyli takim klasycznym elementem systemów skrzyniowych. Mniej więcej od 3-4 lat producenci zasypują nas nowościami w swoich zestawach skrzyń narzędziowych i chodzi mi tutaj głównie o szuflady. To jest element, który stał się momentalnie hitem sprzedaży i ulubioną skrzynią wśród użytkowników. Rzeczywiście jest to rzecz bardzo uniwersalna, ale pojawiło się też pytanie, czy w takim razie klasyczne skrzynie, między innymi organizery, mają jeszcze rację bytu. Czy pojawienie się szuflad nie będzie początkiem pogrzebu organizerów? W moim przypadku, a sądzę, że jestem przypadkiem bardzo typowym, okazało się, że do tego pogrzebu jeszcze bardzo daleko. Zapraszam na film. Otóż okazało się szybko, że zapotrzebowanie na organizery wcale nie zmalało, zmienił się natomiast charakter ich użytkowania. Jak widać tutaj na przykładzie tych dwóch organizerów, nadal używam ich oczywiście do tych klasycznych akcesoriów. W tym przypadku to są różnego rodzaju śruby, nakrętki, podkładki, rzeczy raczej ciężkie, którymi nie chcę obciążać szuflad, gdyż używam ich stosunkowo rzadko. Kolejnym organizerem, który wykorzystuję w taki klasyczny sposób, jest ten organizer Pro 300. Tutaj, jak widzicie, wszelkiego rodzaju taśmy, jednostronne, dwustronne, montażowe, hydrauliczne, teflonowe, izolacyjne i tak dalej. Chodzi o to, aby kiedy pada hasło taśma, zawsze można sięgnąć do tego konkretnego organizera. Zwykle mam go na górze jakiegoś słupka, jeżeli jestem gdzieś na montażu i nie mam kłopotu z poszukaniem potrzebnej w danej chwili taśmy. Kolejne dwa organizery, w tym przypadku organizery M systemu One, ten wyższy to jest M+, to jest zwykła M-ka. Nie są związane bezpośrednio z tym, co wykonuję, nie przechowuję w nich akcesoriów związanych z zawodem. Ten, jak widzicie, to po prostu apteczka. W mojej branży niestety kontakt z ostrymi narzędziami to rzecz codzienna. Muszę to mieć w pracowni. Na jednych drzwiczkach szafki mam zawieszony ten organizer na stałe i niestety muszę go wykorzystywać dość często. Drugi natomiast wożę ze sobą w samochodzie, służy mi po prostu na dodatkowe akcesoria samochodowe i jakieś tam żarówki, temu podobne rzeczy. Bardzo często też jest tak, że organizer wykorzystujemy do jakichś narzędzi, zwłaszcza do narzędzi mniejszych. W moim przypadku jest to na przykład taka mini szliferka, to jest akurat z Julii jakiś tam MacTools, który zresztą sprawuje się całkiem dobrze od kilku lat. I jest to narzędzie, które wymaga mnóstwa różnych drobnych akcesoriów. Kiedy nosiłem to osobno, zawsze mi coś tam ginęło. W tej chwili mam tutaj wszelkiego rodzaju końcówki, samo narzędzie, dodatkowe akcesoria po bokach i pięknie się to mieści. Ten organizer do takich celów jest bardzo wdzięczny. Te organizery, którymi zajmowaliśmy się dotychczas, to raczej mniejszy kaliber, a w tej chwili no, to tak zwana gruba Berta, czyli organizer 2XL systemu One, największy organizer Qbricka. I to jest jedyny organizer, który jest w stanie mi sensownie pomieścić moje akcesoria związane z nawodnieniem. Ja się tym nie zajmuję zawodowo, mam ogród, sam robiłem nawodnienie, bez przerwy coś tam sobie zmieniam czy rozbudowuję i te akcesoria są mi potrzebne. Tak jak mówię, to jest jedyny, ze względu właśnie na głębokość tych kubełków, jedyny organizer, który spokojnie mi te akcesoria, złączki wszelkiego rodzaju pomieści. Dla przeciwwagi, jeżeli chodzi o tą samą branżę, mam tutaj jeszcze jeden malutki, taki ten multiorganizer systemu Pro lub 2, bo wchodzą one do składu właśnie tych dwóch systemów, głównie tych systemów, w którym trzymam końcówki mini zraszaczy. To razem stanowi pewien taki komplet. Wiem zawsze, że jeżeli będę szukał akcesoriów związanych z nawodnieniem, to te dwa organizerki załatwiają mi sprawę. No o ile te dwa poprzednie organizery były przeznaczone pod konkretne akcesoria, już bardzo związane z konkretną branżą, o tyle tu specjalizacja już jest bardzo głęboka. Otóż przechowuję tutaj wszystkie swoje akcesoria, albo większość swoich akcesoriów związanych z filmowaniem. Mam tutaj system mikrofonów, tego mikrofonu tutaj drugiego używam w tej chwili. Jest tutaj gimbal, jest tutaj kubełek czy kubełki na drobne akcesoria. Tych akcesoriów jest mnóstwo, bardzo łatwo je zgubić, a trudno potem dostać. No i jest genialny mały statyw Ulanziego, chyba 22-centymetrowy, z którego uzyskujemy statyw Nawet 1,5 metrowy, możemy go używać też jako monopodu, selfie sticka bardzo długiego. Świetna rzecz, myślę, że zrobię kiedyś o nim osobny film. Tu ta branża jest, jak widać, już bardzo specjalistyczna. Wiem, że nic mi tutaj nie zginie, jest bezpieczne, wszystko jest w piance, nic mi nie wyleci. Najlepszy chyba organizer do takich celów, przynajmniej w moim przypadku. No i tu jest akcesorium, które chyba najdłużej czekało na swoje miejsce w organizerze. Nie mogłem znaleźć odpowiedniego elementu systemu Qbricka, który by spełniał wszystkie moje oczekiwania, a założenie było takie, że to urządzenie, to jest ostrzałka kątowa do różnych noży, folderów, ma być gotowa do użytku. W zasadzie skręca się tylko tutaj jeszcze jeden element. Nie ma być ona rozkładana, tylko właśnie w stanie takim złożonym, przechowywana w organizerze, natychmiast gotowa do użytku. Jak tutaj widzicie, dodatkowo jeszcze zmieściłem mały multi organizerek, który służy mi do przechowywania osełek o różnej gradacji. Tego sprzętu, którego nie używam przecież codziennie, nie chcę ładować do szuflad, gdyż gdybym chciał go potem użyć, musiałbym przenosić czy przewozić całą szufladę, która sama w sobie jest ciężka. Tego typu sprzęt, właśnie jak ta ostrzałka, czy poprzednio prezentowany sprzęt do nagrywania, potrzebuję tylko od czasu do czasu. Chcę go mieć w osobnych organizerach, w razie czego zabieram organizer, wszystko mam na miejscu i mogę go bez większego wysiłku przewozić, przemieszczać. Napiszcie mi, jak Wy do tego podchodzicie, czy według Was organizery mają jeszcze rację bytu, czy też wręcz przeciwnie, jest już to przeżytek. Bardzo jestem ciekawy Waszej opinii. Czekam na jakieś sygnały z Waszej strony. Do zobaczenia w następnym filmie.